Dzień dobry, witam was bardzo gorąco. Moi drodzy, pamiętacie tego moda? Kaiser Redux, e, Kaiserreich na Polskę. Przegrałem na tym modzie. Skopali mnie tutaj. Muszę się zemścić i muszę udowodnić, że Polska jest nieśmiertelna, najlepsza, najwspanialsza i że Polska rzymska to jedyna droga do zwycięstwa. Jeżeli chcecie więcej hoja na kanale, łapka w górę, subskrypcja, eneba kropka com, trzy procent taniej i buziaczek dla ciebie. Pozdro. Oczywiście tutaj zaczynamy jako marionetka Polski, będziemy robić debatę, wiecie, no i czekamy praktycznie. No ten rozwój państwa, no to już sobie pozwolę przewinąć, no bo to będzie praktycznie to samo, nie? Moi drodzy, ja nie mogę tego tolerować, nie? Ukraina jest wolna, jeszcze rządzi w niej Chruszczew i nasi bracia się zgodzili, tutaj białoruscy oczywiście, na to, żeby do nas dołączyć, więc będziemy się starali teraz pokonać Ukrainę. Zajmiemy znowu tereny do Kijowa, żeby mieć łatwą obronę przed rosyjską armią, nie? Gdyby nas zaatakowało oczywiście, bo to nigdy nie wiadomo. Dobrze, czas zacząć. Wojna z Ukrainą, polsko-ukraińska tutaj. Zobaczymy, na ile jest was stać. Spróbujemy teraz na force ataku odpalić tego pana. Okej. Niby z dominacją powietrzną powinno nam troszeczkę lepiej pójść. Tutaj postaramy się zablokować posiłki. Powinno mi się udać to przejść, nie? Powinno mi się udać, bo tutaj jedna dywizja się za chwilę wycofa i ta dywizja powinna dostawać teraz maksymalny wpierdziel. Znowu odpalam im force attack. Dobra. Kurde, kawaleria jakoś tu przyszła, nie? Jeżeli chcę teraz przejść i zablokować ukraińską armię, to muszę to zrobić w ten sposób. Wyblokuję cię tu. Ciebie zmieniam szybko na kawalerię, nie? Okej? Żebyś po prostu tutaj dotarł, bo kawaleria dot-, dot-, dotrze szybciej. Kurde, ja nie wiem, czy to nie jest jakaś... Czy to nie będzie trzysta I Q strat u nas aktualnie. Wy wchodzicie tutaj jak najszybciej. Ty przestajesz atakować. Może, żeby tą kawalerię tylko uratować, nie? Po prostu to trzeba jakoś zblokować jakkolwiek, nie? Żeby ta kawaleria się uratowała. Żeby to, to się zablokowało po prostu. Okej? Ty, i okrążyłem praktycznie całą ukraińską armię. LOL. Udało się. Wyszło mi to. Okej, aktualnie muszę czekać, aż po prostu organizacja się tym panom w kotle skończy. A skończy się już tutaj e, na pewno niedługo, więc sami możecie zobaczyć, że udało mi się większość armii ukraińskiej pokonać. Bezproblemowo raczej. Aha, zobaczcie jaki kocioł. Do widzenia. I Ukraińców poszło sto tysięcy. Nas jedenaście. Dobra. I teraz po prostu możemy przelecieć przez Ukrainę. Gdybym był pazerny, to zagarnąłbym całą Ukrainę, ale wtedy miałbym problem bronienia się przed Rosją. No, byłoby straszne, niestety. Mhm. No i to jest po Ukrainie, moi drodzy. Udało mi się Ukrainę zająć dwa razy szybciej niż wcześniej. Moi drodzy, Ruscy zaatakowali ruskich, mają wojnę z Rosją i teraz nie wiem, co się dzieje, bo Białoruś upadnie i ja jestem tutaj. Nie wiem, co mam zrobić teraz. Bo jeszcze czołgi mam niegotowe, z Ukrainą wygraliśmy wojnę. Chciałem zapytać się o Galicję, ale też mi raczej nie pozwolą. Nie mam jak po prostu obstawić dróg i jak obstawić frontów, bo nie mam na tyle dywizji. Moje dywizje pancerne ledwo żyją, bo one się dopiero uzupełniają. Tragedia, nie? Tragedia. Towarzysz, bracia i siostry. Czas odebrać to, co polskie. Czas odebrać polską Galicję, nie? Zobaczmy, czy te dywizje się nowe spiszą. Zrobiłem sobie nowy template czołgów. Chciałem zobaczyć, jak będzie działał. Tak wygląda. Dodałem tutaj dwa razy S P Artillery i dwa razy medium tanki. Zobaczymy, jak to wygląda. Bardzo fajne, bardzo ładne statystyki, muszę powiedzieć. Wydaje mi się, że może być całkowita eliminacja wojsk mojego przeciwnika z tymi template'ami, z tego co widzę. Nie no, ten template, no to on walczy w sumie przeciwko jednym dywizjom, ale z tego co widzę, to Niestety moja dywizja piechoty nie nadążają. Zobaczymy, te dywizje walczą jeszcze na... Nie, na dobrym terenie, okej. Plainsy place'ami, ale wróg ma dominację powietrzną i mimo to te nasze dywizje czołgów robią totalną siekę, nie? W sensie, gdyby nie dominacja powietrzna wroga, wroga i byśmy walczyli jeden na jeden bez powietrza, to by była orka po prostu. Tylko że on ma tutaj sto pięćdziesiąt maszyn, a ja niestety mam w powietrzu no ledwo, ledwo sto. Ty, ładnie, lol. Te czołgi, powiem wam, nieźle siekają, nie? Aż zapomniałem, jakie granie czołgami w hoju jest przyjemne. Po prostu. Dobra, teraz sobie postaramy się okrążyć jeszcze w ten sposób moich towarzyszy, towarzyszy przeciwników oczywiście, super. A to nawet już okrążenie powstało jedno, nawet nie wiedziałem. I tutaj w Krakowie powstało drugie, więc w sumie mamy dwa okrążenia w bardzo szybkim tempie. Wow! No i wystarczyło zająć Galicję, praktycznie. Bitwy o Kraków jeszcze trwają, ale udało nam się zwyciężyć. Super. Jesteśmy po konferencji pokojowej. Za chwilę zajmiemy się losami Węgier i losami em, reszty krajów. Polsko-rumuńska granica. E, nigdy się nie zgodzimy na rumuńskie żądania oczywiście. Los Węgier. Odtworzymy Wielkie Węgry, które są naszą marionetką, oczywiście, że tak. O właśnie, Fate of Galicja e, i asymilujemy ją e, w polskie terytoria. I to już są moje kory teraz. Galicja, super. Przy okazji dostałem dużo fabryk. Muszę sprowadzić dwa razy tyle stali niestety i wolframu, ale jest dobrze. czterdzieści osiem dywizji no może na sam początek wyprodukujemy, bo będziemy musieli zabezpieczyć granicę po prostu z Rumunią, w razie czego, bo Rumunia i tutaj Bułgaria są w sojuszu, a moim celem ataku będzie teraz Rosja, nie? Więc ruskich będzie trzeba zaatakować. Udało nam się przywrócić Mesjasza, czyli Mickiewicza, nie? I powiem wam tak szczerze, że atak na Niemcy wydaje się bardzo dobrą opcją, więc ja jednak odpuszczę Rosję i ruszymy w Deutscha, naprawdę. Włochy wyzwoliły Austrię i Bohemię na marionetce, okej, więc ja teraz postaram się zaatakować Niemca, bo mam na niego cel od razu, czternastodniowy. Zobaczymy, może nam się uda. Robimy jeszcze czterdzieści osiem dywizji. Okej, mamy cel na Niemcy i teraz mogę się zacząć bawić po prostu no, w jakieś boosty do broni czy coś. Okej, mamy cel na Niemcy i z tego co widzę, to Niemcy kompletnie nie są przygotowane na to, więc ja zamierzam z tego skorzystać i zająć jak najwięcej tylko terenu potrafię, nie? Jak najwięcej tylko terenu mogę. Ej, to jest chyba mój nowy ulubiony template czołgów, nie? Tak mówię całkowicie szczerze. Niemcy oczywiście będą tutaj przysyłali jakieś posiłki, będą się starały przysłać jakieś posiłki na granicę, lecz ja postaram się Niemców troszeczkę tutaj wyjaśnić, że tak powiem. Mam nadzieję, że tutaj moja piechota też nadąży za moimi czołgami. Z tego co widzę, to nie nadąża, więc ja się zamierzam wycofać trochę, okej. Okej. Teraz już możemy zaprzestać ofensywy. Oczywiście to trzeba już do końca dopchać. Zaczynamy się troszeczkę łamać na froncie. Ja się tego nie spodziewałem kompletnie, że będzie w ogóle taka opcja połamania się na froncie. Wycofamy troszeczkę te czołgi i postaramy się, postaramy się tutaj e, przeorganizować jakkolwiek ten front. Może się po prostu uda Niemców zablokować, nie? Bo tutaj posiłki powinny dojść, więc raczej teraz już powinniśmy ich zatrzymać. No i teraz Niemcy powinny się po prostu zatrzymać, jeżeli chodzi o ofensywy. E, my spróbujemy tutaj czołgami uderzyć bardziej z północy. Nie wiem, dlaczego te dywizje się wycofały, ale zobaczymy. O, nareszcie zaczynają nam się robić super T T, Blitzkrieg, camp w grupę, wspaniałe rzeczy. Zobaczcie, jak połamaliśmy szybko tutaj Niemców. Świetnie, tu jeszcze overrun jakiś. Próbujemy zdobyć przyczółki za rzeką, Bo to będzie bardzo ważne, żeby to trzymać. Dobra, udało mi się zdobyć przyczółek za rzeką, świetnie. Aha, Czechy się stały moim wrogiem, bo Włochy dołączyły do tego sojuszu. No, powiem tak, wspaniale dosłownie. Przewspaniała rzecz. Czy mogę czterdzieści osiem dywizji zrobić? Nie mogę. Zaraz będziemy w stanie wojny z Austrią też. Eee, o Jezus. Ale z tego co widzę, to na froncie z Niemcami jesteśmy w stanie ich obstawić, więc... Austriaków na razie jestem w stanie zatrzymać tutaj czterema czołgami. Robi się trzydzieści cztery dywizje się jeszcze robią. Jako wsparcie. No i najważniejszą naszą rolą jest tylko po prostu zatrzymać Niemcy. Tylko je zatrzymać. My nie musimy z nimi wygrywać, bo tylko je trzeba zatrzymać. Nic, nic więcej nie muszę robić. Jezus, zapomniałem. Ja mam wojsko na Węgrzech, które nie są, które Węgry nie są w wojnie. No dobra, no to powiem tak. Ale zezwierzęciłem teraz, nie? Ja pierdzielę. Dobra, się mogę po prostu z Węgier wycofać, nie? Bo one nie do, ja ich do, do wojny nie zawołam, więc luz. Dobra, to teraz to Niemców zatrzymamy naprawdę, naprawdę będzie luz. Ale ja pierdzielę, naprawdę to było głupie, co ja teraz zrobiłem. Ja, że Węgrów nie mam w wojnie. Z forsikiem, o Jezus, ale oni w pierdziel obskakują. <laughs> Dobra, chłopiec, to jest koniec dla Deutschlandów. Zobacz, ale w pierdziel obskoczyli, nie? Ja pitole. Chłopiec, goodbye cellulite dosłownie, nie? Zobacz. Ale im okrążenie zrobiłem, nie? Tutaj. <laughs> Trochę, trochę dużo armii stracili. No bo zaraz to będzie szło do piasku, bo to już raczej bez organizacji i bez suppliesów to raczej sobie z tym poradzimy. Okej. <laughs> Okay. Ej, powiem wam, że to jest naprawdę taki wąż, nie? W sensie taki wąż, po prostu wąż. To jest polski wąż aktualnie prowadzony. Prowadzę polskiego węża, był ogromny, jakbym był youtuberem roz-, rozrywkowym, to taki bym dał tytuł odcinka, nie? W tej taktyce to aby piechota nadążała za tobą, to jest najważniejsze w sumie, nic więcej. O, no i proszę, zobaczcie, mamy połowę Niemiec w okrążeniu. Pięknie to okrążenie zrobiłem, tak szczerze. Naprawdę wspaniałe okrążenie siadło, nie? Nawet powiem wam, że przez chwilę to, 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 to ja po prostu tutaj plan odpalę, tylko i wyłącznie po to, aby po prostu te dywizje w okrążeniach stłamsić, nie? Dokończymy po prostu y, niemieckie y, upadek Rzymu, świetnie, dokończymy właśnie Italiańska Federacja skapitulowała, wspaniale. Y, Właśnie dokończymy teraz y, moich przeciwników w kotle. No i teraz to Niemcy to kompletnie szans nie mają, bo wybiłem im połowę armii. <laughs> Nawet większą połowę mogę powiedzieć. Dobra, udało mi się zdobyć okrążenie, świetnie. No mamy to, no powiem wam tak, z Niemiec to już kompletnie nic nie zostanie, nie? To autentycznie wam mówię, że Niemcy to już są goodbye. I to tak goodbye, goodbye, nie? No i już puszczamy plan teraz. No bo to już się nie opłaca walczyć z Niemcami normalnie, bo zostali zniszczeni. Austriacy też zostaną zniszczeni. Ja już nie muszę więcej mikrować czołgami i tak dalej, mimo że mam tutaj medium tanków tysiąc trzysta, jest naprawdę spoko. Mamy fabryczki, mamy wszystko, mamy nowoczesne bronie. Super. Dobra, jesteśmy już po konferencji pokojowej. Wielka Polska Wzięła sobie tereny oczywiście Rzeczywistej Rzeczypospolitej i stworzyliśmy lojalną marionetkę w Hanowerze. Tutaj Francuzi to w ogóle po swojemu zrobili, no bo to dostała Francja i tak dalej. My wyzwoliliśmy marionetkową Austrię i marionetkową Bohemię. Dobrze, moi drodzy, czas ruszyć z krucjatą na Rosję. Z tego co widzę, to Rumunia to kompletnie w ogóle nie jest przygotowana na to. I to bardzo dobrze, bo po prostu wejdziemy jak do siebie. Rumunia nie zaakceptowała wezwania. Raczej Ruscy nie powinni tego przebić. Raczej, to nie znaczy, że tego nie przebiją. Zobaczymy. Mamy osiem dywizji pancernych, z czego cztery wyślę na północ. Tutaj jakby Ruscy chcieli się przebić, z tego co widzę, ale ja im udowodnię zaraz, że nie, nie mogą sobie pozwalać na takie rzeczy. Właśnie o to chodzi. No i chwilę ich utrzymamy. Na Rumunię jesteśmy praktycznie gotowi i Jugosławię, więc luzik. Raczej to powinniśmy w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach po prostu utrzymać. Ruscy mają ogrom maszyn, jeżeli chodzi o powietrze. My też mamy dużo samolotów. Postaramy się skontestować po prostu tą przewagę rosyjską w powietrzu. Mam nadzieję, że mi się uda po prostu jakoś wygrać. Chociaż w powietrzu niszczymy, zobaczcie, my tracimy cztery maszyny, a w Ruscy tracą, dajmy na to, dwanaście, nie? No to powiem tak, przelicznik jest tutaj chory, jeżeli chodzi o powietrze. Postaramy się tutaj zrobić takie dzikie, że tak powiem, troszeczkę okrążenie. Może mi wystarczy tutaj dywizji czołgów, żeby po prostu tutaj troszeczkę Rosjan e, zepchać. Dobra, udało mi się i zobaczcie, już tutaj jest pierwsze małe okrążonko. No i do widzenia. Boże, ale wypaliłem w sekundę, nie? <laughs> Dobra, tutaj spróbujemy zrobić kolejne przedarcie się e, i kolejne po prostu połamanie wojsk rosyjskich i spróbujemy, spróbujemy oczywiście ich okrążyć, e, jakoś dotrzeć. Widzę, że tutaj cztery dywizje schodzą, więc super, więc zrobimy po prostu tak. Możecie zauważyć, że mamy kolejne okrążenie teraz zrobione. No i zobaczcie, kolejne okrążenie właśnie jest czyszczone. Kurde, ja tych ruskich to naprawdę na trzy okrążenia załatwiłem, nie? Tak dosłownie. Wydaje mi się, że jeszcze dwa takie okrążenia już jest po całej Rosji praktycznie. Po raz kolejny Rosjanie okrążeni całkowicie, w stu procentach. Nie ma nawet takiej opcji, żeby oni się stąd wyrwali. No po prostu ja, ja nie wierzę, że oni będą w stanie się utrzymać ze mną, walcząc jakkolwiek na froncie. Gdy my im robimy takie przełomy teraz. Okej, jesteśmy bardzo blisko okrążenia teraz kolejnej, e, że tak powiem, rosyjskiej armii. Jest. Powinno... Kurde, ten exploit nie był zbyt mocny. Kurde, przecież oni mają po jednej dywizji na kratce ci Ruscy, a ja ich cały czas zamykam, otwieram, zamykam, otwieram. No to jest aż dziwne, nie? Przecież to jest sama kawaleria, no. Wiecie, co jest najzabawniejsze? Że dywizje radzieckie, rosyjskie kawalerii tutaj potrafią być tak mocne, że moja piechota nie jest w stanie ich przebić, nie? Ale udaje mi się nareszcie połamać wreszcie Ros- Rosję. Trochę musieliśmy się e, naczekać, że tak powiem, ale, ale już wiem, jak, wiem jak, na czym to działa i jak to polega. O, wow, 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 to siadło, to siadło, naprawdę to siadło, nie? Siadło, siadło, siadło pięknie. Bum! Kolejni Ruscy do piachu. Jeszcze dywizje zmechanizowane, pog. Teraz bym się pokusił nawet o to, <laughs> że mogę plan puścić. Zaraz spróbujemy, dobra? I czy po tych okrążeniach wreszcie moja armia da radę? Zaraz zobaczymy. No teraz to już powinno pójść z górki, no dobra, łatwo. Okej, ale trochę się musiałem napocić, żeby rozbić tą rosyjską armię, nie? Powiem wam, że rok czterdziesty siódmy, a zaczynaliśmy chyba kampanię w Rosji, z tego co się nie mylę, w czterdziestym czwartym. No to nie, nie, nie za ciekawie to wyszło. Tutaj teraz też już będziemy wchodzić coraz głębiej, mamy coraz więcej maszyn, kompletna dominacja w powietrzu. No i udało nam się połamać Rosję. Wow, nareszcie, nie? Wow. Chcę wam pokazać straty.
osiem przecinek osiem milionów Rosjan musiało paść, żeby Polska wreszcie zwyciężyła na tym froncie. I trzy i pół miliona Polaków, nie? <laughs> I nareszcie udało się Rosji wygrać. No udało mi się, no. Teraz już moje dywizje będą nie do zatrzymania. Wszystkie kotły podobijane, świetnie, ruszamy do przodu. Upadek Moskwy, świetnie. Lecimy po kocioł kolejny, nie? Bo tu nie ma na co czekać, tu trzeba po prostu atakować. Dobra, aktualnie w tym momencie, moi drodzy, pędzimy do Ekaterinburga, jakkolwiek to brzmi. Finlandia kapituluje, no ale to raczej duży problem nie był podbić Finlandię. No i, moi drodzy, pędzimy, żeby dokończyć po prostu ruskich, nie? No to jest praktycznie skończenie. Szczerze zaatakowałbym Francuzów, raczej chyba powiem wam szczerze, że nie wiem, bo jakby to powiedzieć, no męczenie się znowu w Europie, pięćset dywizji, kratka przez kratkę, to jest, o Jezus. Okej, moi drodzy, mamy konferencję pokojową. Wspaniała rzecz, że tak powiem. Naprawdę, przewspaniała. Zobaczymy tylko, jak uda mi się podzielić tą wielką i wspaniałą Rosję, jak i resztę tych krajów, że tak powiem. Zobaczcie, ile mamy fejtów, nie? Azerbejdżan zostanie wyzwolony, Georgia zostanie wyzwolona, Serbia to samo, Transmanur to samo. No i teraz, moi drodzy, The Fate of Russia. Liberate a friendly Russia, Balkanize Russia as much as possible. Powiem szczerze, w interesie Polski nie jest wyzwalanie wielkiej Rosji i tak dalej, tylko w interesie Polski jest rozbicie Rosji jak najmniejsze kawałeczki, więc po prostu zbałkanizujemy yy, po prostu Rosję, jak najbardziej to jest tylko możliwe i zreleasujemy Syberię, to jest najważniejsze dla nas, prawda? Dobrze. I partition to states Kazakhstan, divide minor states, ok. Dobrze, udało mi się podzielić Rosję. No i tutaj miały yy, powstać jakieś republiki i nie powstały, co ciekawe, więc no, powstała jedna rosyjska republika, nasza marionetka, Syberia i wszystko jest naszą marionetką po prostu. No i powiem wam tyle, udało nam się, udało nam się, zmietliśmy z powierzchni ziemi, udało mi się, zemstę zrobiłem, no bo w poprzednim scenariuszu przegrałem tę walkę, ale teraz mi się udało, poszedłem pod czołgi. Mam tu jeszcze decyzję, wow, Fate of Kosowo, dostanie to Serbia, Dobrudżina pójdzie do Bułgarów, Bułgar, Bułgar, będziemy faworyzować Bułgara, wiecie o co chodzi? Dobra, sfaworyzowaliśmy dużo Bułgara, zobaczymy, czy to nam się opłaca oczywiście. Czyli super, nasza wielka Polska ma pod protektoratem tak jakby wszystko. Mickiewicz rządzi w Polsce. Gdybym chciał, to bym mógł pójść na wojnę z Francją, ale to by było, moi drodzy, samo mikrowanie praktycznie w tej Francji, takie useless, nie? I walczenie o dominację powietrzną, desanty na U K, desanty na Stany Zjednoczone. Ale wydaje mi się, że w tym odcinku to by było na tyle, nie? Tak całkowicie szczerze. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej Hoja. Z Hojem to chyba czekamy do D L C ka, bo aktualnie nic w Hoju się ciekawego nie dzieje, nie? Taki śmierdzący series. Proponujcie swoje gry w komentarzach, jak chcecie coś zobaczyć jeszcze ciekawego. Jak widzicie, nagrywam różne rodzaje gier, więc zapraszam. No i co? Subskrypcja i widzimy się w następnym odcinku. Pozdro!